Kurwa mać!
Pomocy, Neex!
Co to za umiejętność, że on mnie jedną kulą kurwa zabija od razu?
Ja idę pomóc.
Gówno pier...
Mnie.
W domku tupie.
Ale tu skacze, no nic.
Brój, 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 wygrałeś, wygrałeś.
Nice. Brój.
Dawaj, super.
Puszczę pyka, patera, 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 patera!
Wysadzi się,
Dawać kurwy! Elo kurwa, to mi się podoba!
Nice! Mamy chyba.
To już gramy, tak?
Dobra, no to co zaczynamy?
Jaką macie moc? A, ja mam redukcję obrażeń.
Mnożnik obrażeń, kurwa.
Nieskończone siamo.
Ja mam zamrażający decoy.
Gówno jak chuj.
A czemu ty jesteś kontrterrorystą?
Gdzie tu się
Czemu to jest
Mnie, stary, co jest kurwa?
Pusznęli czy co?
To znaczy, że mam mnożnik obrażeń, kurwa, widzowie.
Nie, stary, normalnie mnie przeteleportowało do nich, jakiś kurwa wał.
No właśnie tak widziałem, no nie, że Karolina u nas była.
No to zaraz chyba resetną, czy nie?
Nie.
Ja pierdolę.
Dobra,
Pierdolę pyka, to jest taki bot jebany.
Lecę też?
Dobra.
Kurwa, nie wiem, z której strony wyjdą.
Plantuję na shorta.
Jest CT. Leży.
Ja nie wiem, co ja trzymam, kurwa.
Rampa, rampa, rampa.
O kurwa, tu jest rampa, dobra, po prawej już. Ja dole, dobra, ja nie wiem, gdzie jest rampa, to jest koniec, widzowie.
Poczekaj, poczekaj, na czas. Jest na sajcie już.
Obity, obity, obity mocno, obity.
Powiedziałbyś mi o tym?
Nice.
Nice.
Powiedziałbyś mi coś o tym Trela?
Słucham?
Widziałeś to, co ja odjechałem?
Nie. O. No ja się nie przyznaję, widzowie, że mam haksy teraz w tej
Dobra, i teraz jest ginę, nie? Wszyscy są u siebie. Tak.
Ta.
rundzie.
Wcześniej mnie przeteleportowało na przykład.
Ej, gdzie on jest? On tam gdzieś w oknie jest, ja go nie widziałem.
Zajeb mi.
On jest niewidzialny.
Aha!
Aha!
<laughs>
Aha, dobra, w oknie jest niewidzialny, tak?
Ta.
Mhm.
Ale czekaj, ja go mam na radarze. Jest gdzieś przy oknie.
O kurwa, ale dziwne.
<laughs> To ty masz go na radarze, czy strzelasz, że go masz?
Ta, bo ja mam radar haka. Ale dobra, nie <laughs> widzę i tak.
Na słuch. Co jest, kurde?
To jest!
Bo on ma 1000 HP. To jest awantura.
Kura, kura.
<laughs> What the fuck?
<laughs>
Ale jest kurwa w głowie za p***dol.
Ej, dobra, ale...
Zabij tą kurę.
Kurą był? Aha.
Tak!
Dwóch jest kurą.
Jeden w apsach chyba.
Pierdolę ty, do kurna pierdolać stary gówno.
<laughs> Cześć, Koti. Odrzucanie
O, szybkość mam.
Ej, ja jestem chyba kurczakiem, czy nie?
wroga mam.
Nie, nieskończoność ammo mam.
Gdzie ty jesteś? <laughs>
Myślałem, że jestem kurczakiem, stary.
A jak tu się biegnie, widzowie? Czekaj, bo ja nie wiem, gdzie jest wyjście.
Chłop dwie kury zobaczył, już kurą jest.
Co my wszyscy domkiem idziemy? To ja stąd spalam. Tak się. Co jest?
Trójka jest na A, chodźcie na B.
Ej, co jest, kurwa?
Bo on ma odwrócanie jakieś.
A.
No i chuj, teraz mnie odwraca. Ja też mam odwrócanie, muszę go trafić.
Teraz B. Dobra, idę za tobą, Diables.
Dobra.
Dobra, kurczę, bo się tutaj z tej strony mylą.
Jest na BS-ie.
Dobra, czekaj, tędy.
Rozjebaj mi to moce!
Aha, dobra. Bo...
O!
Nice.
Wow.
Zabiłam dwóch.
Nice, nice, nice. I to jeszcze Pewora zrobiłaś też.
Skona faraon zaraz zabije.
Oj! Merghani mid.
Po głowie, po głowie, po głowie z Merghani. Kurczę, jeszcze short jest.
Dawaj faraon, dobrze.
Short.
Nam idzie, na szorcie.
O!
Ten drewniak jebany zabił.
Ej, co to jest zabójstwo po oślepieniu?
A...
Ej, czemu nie mam broni?
Że flesza chyba robisz, jak zabijesz kogoś.
Dawaj, bo ja mam...
Dobra, przestań, kurwa, gówno.
Dobra, nice.
Kurwa, jest wyjście. Gala jeden. O.
Nie mogę broni podnieść!
Gala.
Wiesz? Ej, gala to short, ta?
Ej, jest jeden na respie. Czemu je podbija, go do mnie strzela?
Witam.
Witam, dziękuję bardzo.
Bo ma takie coś, że chyba jak cię trafi, to cię podbija.
Kacpi.
Nice.
O, dobra.
Dodatkowy skok.
Aimbota mam.
Serio?
Ta.
O, no to zajebiście. Losowa wielkość postaci.
Co jest?
Co jest? A co ty tak napalasz?
Zabiłam ich na respie ich zabiłam. Miałam teleport na resp wroga. Oj, dobra, dwóch jest do B, dwóch jest do B.
Do B? O, stop no.
Tak, dwóch do B szło z respa.
Kurwa! Co to? Ja nie mogę iść! Jakiś slowa miał.
O, okno.
<laughs>
Ja mam jakiś wielki łeb w ogóle, mam losową wielkość postaci, to chłopie chłopie.
Oho.
Pewor nam idzie, Pewor nam idzie.
A, dajesz.
Ty, a on jest widoczny czy nie?
Widoczny.
Kurwa, jak tu się chodzi? A. Ja jestem niewidoczny na GG, pozdro. Patrzcie, jaki ja mam jakiś wielki model, kurwa. Co on robi?
Nice.
Patrz to, ej, patrz, zobacz, neex, patrz, patrz! Tu!
O kurwa, ty, co jest?
Paląc.
Stary, jak kurwa małpa walę, kurwa, skoki.
Ej, dawaj tak znowu.
Ja mam pakę, ja nie mogę wychylać.
Po prawej.
Palące.
Kurwa, jak poleciał!
Dobra, wychodzę.
Ale wyjebałem, chłopie, jak kurwa wariat.
Jeden w oknie był. Uważajcie, jeden dżungla będzie.
Na drewnie leży.
I dżungla ostatni był.
A gdzie jest dżungla?
O! Kurwa, o!
Kurwa mać.
Ja pierdzielę, ja nie wiem, to jest taka schiza, nie?
Jest, dziwnie się gra, ja nie
Jest schiza
Jak nowa mapa.
wiem, co się dzieje, ty.
konkretna, powiem ci.
Biorę tą pakę i idę. Midem, nie?
Paląca jeden. Jest paląca, on ma tak, że zabija jedną kulą.
Ty, puszuję.
Kaleson jest za palącej.
O!
Pomocy, neex!
Kurwa mać!
Ja idę pomóc.
Co to za umiejętność, że on mnie jedną kulą, kurwa, zabija od razu? Gówno pierdolone.
Mnie.
Aha.
Oni mają, kurwa, niektórzy z nich jakieś umiejętności dla upośledzonych ludzi. No nie, Snowski, to nie chodzi, że pestkę zjebał, tylko to jest tak, że jak strzelisz, to i
Idzie od tyłu od TVK.
Od tyłu?
tak zabijasz kogoś. Czaisz, o co chodzi? Natychmiastowe zabicie.
Nice.
A aimbota miał! A gdzie to pisze? Jest też taki, bo ja grałem kiedyś te supermoce, jest też
Idzie ci tyłem.
Plecy lewo.
taki, że strzelisz i nieważne gdzie trafisz, to head jest.
Dwóch.
A ty płaczesz? No tak, tak, bo jakby... Jestem taki spłakany, że prawdopodobnie zaraz będę musiał iść po chusteczki.
Ajajaj.
Ty, Dawid Rzeźnik, a ty jesteś?
Jestem.
Nie słychać cię w ogóle. Zamiana miejscem co 12 sekund, kurwa.
No wiem. Ej, co jest?
Ej, na spawnie, na spawnie, na spawnie!
Kurwa!
Już zabiłem.
No kurwa, żyłem Mentosa!
Faraon ma solo misję.
<laughs>
<laughs>
Patrz, co się dzieje.
Ładnie.
O kurwa.
Nice.
Dzięki Czerni za pierwszy! No, tylko przebieraj tego klacza.
Kurwa, to tutaj jest.
Już chyba powinieneś wiedzieć, jak go rozpracować.
Ale to jest lina!
Diables, jak tego kurwa nie zrobisz.
Nie!
Jak cię baba zabije, to...
Nie, stary, jak tego nie zrobisz.
No nie!
Ja
Tragedia.
To jest ta hita!
Ja pierdolę.
To już wiadomo, czemu go kurwa pod lodówką podnosi do chuja wafla.
No co ja pierdolę, co ja pierdolę?
Można.
Lepszego moc miała niż ja.
O!
Ała! Ała! Znowu tepek!
Ej.
Co jest, kurwa?
O!
Dobra, ja mam, czekajcie, bo ja mam
Kurwa, no, a tyle czekałam na tego tepeka.
No właśnie, już nie strasz.
niewidzialność, poczekajcie, ja mam niewidzialność. A ja granaty mogę używać. A daj mi spróbuj dać broń.
Ej, ten nade widać u ciebie, neex, jak coś.
Czy nie mogę podnieść?
Tak, widać, widać Mołotowa, no.
Widać ten nade.
Nie mogę. Dobra, czekaj, bo...
Jest tam po prawej stronie w oknie. O!
Co to było?
Co to jest?
Ja ale co to było?
Co to jest za umiejętność?
A, zabójstwo po
Co?
Zabójstwo po ślepieniu.
oślepieniu, że rzucasz komuś flesza i cię zabija.
A!
Dobra, to już kumam, o co chodzi z tym skillem.
Aha.
Mocne.
A ja celownika nie mam, a ja mam aimbota. To co, Digla A, już Digla to nie zbiorę.
Nie no, biegasz i strzelasz w nich.
Widziałeś lewo. Super.
A,
A.
Ja
nie da się
Guzik.
mam cały czas jakieś gówniane.
przeblokować.
Oj, szansy na wybuch po śmierci.
Co to jest ten wampir?
O!
No kurwa, znowu to samo, no.
Dobra, pierdolę tą grę. Chuj tym, jak tak głupio ginę cały czas.
Na naszym spawnie był jak coś neex.
Nice.
Domek.
Czekaj.
A i...
Aj, zjarałem się! Domek, domek. O kurwa, jaki lotnik! Ta szybkość jest zajebista. On w domku mnie, z domku mnie palił wcześniej i zabijał. Ale nie wiem. Dawaj na duel, to jest pyka, proszę cię!
Ja pier...
Ej. Chciałem sobie przeskoczyć, kurwa.
Życie na start. O, dobra, dobra.
Ej, ej, ja ich widzę na radarze wszystkich. Stary, ale to będzie easy. Na A wszyscy.
Na wszyscy?
Serio?
Wszyscy na A.
Go B? To go B?
No to idę za tą B.
Oj, to nie tu się idzie.
No i chuj.
No i tyle z radaru. Nie no, ale może mówić chyba nadal, no nie?
Wszyscy na A, nie, już nie widzę.
Aha.
Dżungli.
Aha. No to...
Jeszcze jest przy dżungli.
Dawaj, lecimy.
My idziemy B. Ale schiza.
No to idźcie, idźcie, wchodźcie.
Nie żyje?
Kura.
Kurą, kurą, kurą jest! Kurczę, kalce z kurą.
I k***ą dodatkowo, także masz...
<laughs>
Teraz jest problem delikatny.
Nice.
Dobrze.
Nice.
Tyle, tyle.
No musisz wyjść, wyjdź, wyjdź.
Dawaj.
Dobrze.
Ale
Nice, nice, ugrała.
Ej, ale...
chyba zrobiłaś to, chyba zrobiłaś to.
No, ta, nice.
Nice. Redukcja mnożnik obrażeń plecy.
O, radar z rogami. Widzę.
No ja mam niewidzialność.
I wtedy masz tylko kosę?
Czekajcie.
Czy...
Podchodzi, pikuje tu.
Na tej niewidzialności masz wtedy tylko
Za palącą jest, za palącą.
Dwa.
Ja mam.
kosę, czy jak? A.
Ej, dobra, poczekajcie, chodźcie na B, chodźcie na B.
Dobra.
Tam ich wyciągniemy, bo ja mam WH, ja mam WH.
Gala.
Tu ma pakę.
Jeden O kurde, już tu?
Dostał kaleson.
Dobra, ja nie umiem tym radarem się obsługiwać w ogóle.
A on miał redukcję obrażeń, to nie jest kurwa redukcja.
Gdzie jest paka?
No właśnie.
Dawaj Nawcia, robisz to, to jest
A słyszysz go?
Cicho!
twoje!
Nie, on na gali biega.
Pokaż im, że te 7 rund to była pomyłka.
Cicho.
On jest na gali.
Zmiatasz ich z powierzchni ziemi. To jest kurwa twoje. Ty już to wygrałaś.
Jego napurany jest.
Na tobą może być, uważaj.
Robisz to.
No morda!
W kubeł. No i dobra, jak ty kurwa gadasz zamiast grać.
Dobra, jeszcze jedna runda jest git.
Natychmiastowe zabicie po trafieniu.
Zabójstwo po oślepieniu mam.
Jak się mam teleportować na respa?
O, idę cicho, idę afleszować. Idę afleszować.
Jak się mam teleportować?
F, F, F.
Cicho, cicho.
Fy.
Cio.
He. He. Ale to jest gówno. Jeszcze jeden A.
Ja mam wyrzucenie broni po trafieniu.
Nice. Ja mam instant killa po trafieniu.
Paka?
Ty, rzucam mną jak szmatą cały czas.
Jest, jest gala, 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 gala.
Paka, paka?
Już.
Nice. Ja idea.
Grawitacja. O.
O, mam szybkość.
O! O, spoko mam.
To szybkość to dobrze, zajebiście.
A wrzucaj broń mi przy trafieniu.
A ja mam natychmiastową śmierć po trafieniu.
Ej, na B nikt nie poszedł.
Mit cisza.
Ktoś musi B kryć, ja
A,
Wow!
kryję okno.
jest.
O kurde, prędzej tu się idzie.
On! Leży, leży, leży.
Ojej, 3, 1, 2, 2, 2, 2, 2.
Uważaj, uważaj, Diables.
Puść pyka, patera, patera, patera,
Pa,
Więcej tam jest.
patrz!
wysadzi się, pa.
Patera, patera! Dawać kurwy! Elo kurwa, to mi się podoba!
Nice!
O, aha, aha!
Oho.
Defuj.
Nice.
Defuj, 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 trela.
Ale chuj, gdzie on jest? A, ławka, ławka, ławka jest cały czas.
Profico wpłacił 10 zł Kaucji,
Leć faraon.
Co
Dzięki za 10 zyla.
jaki cel
ty robisz?
Ty
Nie mogę chodzić,
donaty, żeby
defuj!
kurwa.
faraona zmutować slash wywalić z DC?
Już nie masz czasu.
Ej, nie mogę chodzić, zamrożało mnie.
A.
<laughs>
O.
W domku tupie.
Cześć.
A.
Ale to skacze, no nie to.
Brój, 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 wygrałeś, wygrałeś.
Nice. Brój.
Dawaj, super. Coś A.
Domek. Domek.
Nikogo nie rzuciłem, zapomniałem zamrozić.
Zostaw ich, zostaw ich.
Ej, co jest? Niewidoczny ktoś jest chyba.
Pałac, pałac. Ej, z tyłu! Kurwa, na sajcie już jest niewidzialny.
Widzę, on jest niewidoczny, niewidoczny jest. Leży.
Leży.
O.
Nice.
Ja pie... Nice.
Ty dwóch granatem zabiłem.
Jak ty dwóch granatem zabiłeś?
No bo ja wiedziałem, że jak umrę, to wybuchnę.
Siema MHTBR. Witam, witam.
I poszedłem do nich po prostu na blisko w smoku.
Niesamowite to.
A, okej, fajnie.
A
Ja mam
Nie.
coś, a coś.
flesza, zabicie mam po tym. Ja mam zabicie przez flesza, tylko powiedzcie.
O!
Wychodzi coś. Oj chuj.
Ej!
O!
Co to było?
On też to miał.
Ej, jak on mi...
On też miał tego.
Ale ja
Flash.
Aha.
plecami stałem, k***a. Na A jest. Strzałkowski, dzięki za pierwszy miesiąc subskrypcji. Witam serdecznie, dziękuję bardzo.
Nice.
Nice, nice.
Na sajcie. Jeszcze jeden. Brawo.
A, jeszcze po prawej. Idę, idę.
I wybieg, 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 a jeszcze wyszli domkiem.
Weszli już chyba.
I co to k***a jest?
Nic nie widzę, nie?
Ty, on ma jakiegoś instant flasha.
Kurczę, jakiś długi ten flash, nic nie widziałem.
Nice, nice. No ja też, ja też. Side, side.
Ten flash nie musisz go dostać, tylko musisz stać za ścianą?
Nice.
Aha. Okej.
Pałac.
To ja p***ole. Nie wiem, o co chodzi. Po głowie Pewor. Nie wiem, jak on nie ginie.
Chłopie, oni mnie nożami zabijają, niewidzialni, daj spokój.
Dżungla leży. Jeszcze jeden w konie. Schody.
<laughs>
Dwóch schody, dwóch schody. Aha!
Ona to się zabiła?
Bo jej flash wypadł z ręki i mnie rozjebało. Nieźle.
O, ktoś to.
No fajnie mi zrobiło, kurwa.
A wiecie, gdzie idą? Ja mam tego flasha.
Co za gówno.
Ej, ja mam flesza też. Macie hajs na flesze? Ej, Kaleson jest u nas, co jest?
No, już u was na respie. Śpicie! Witam, seks. No kuniol się nie popisał, first pick, kurwa.
Ajajaj.
Aj, aj, aj. No niestety. Cześć, halo?
Co, kolejna mapa?
No właśnie nie wiem, zaraz zobaczymy.
Ej, gramy o to, kto jest lepszy, czy robimy real składów teraz? Bo jest
Może remix składów.
Live, live, to już jest live.
Jest live, live, live.
Dobra.
Dobra, ja idę mida.
Jakieś gówno dostałem.
Redukcja mnożnik obrażeń.
Ja idę mida.
Ej, mam niewidzialność.
Ej, tepnęli mnie, tepnęli mnie! Na respie.
A, ścięło mi grę. A, na respie, no u nas.
Mit jest, idzie do.
Nieźle.
Ej, bo ja mam niewidzialność. Są na midzie.
To dawaj na plecy zachodź. A poczekaj, może ktoś biegnie tu.
Odejdź, diabeł.
Jeszcze nam idzie dwóch.
O, jeszcze ten.
Dawaj, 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 wjeżdżaj, wjeżdżaj w niego już.
Pół godziny go bije.
Ej.
Cześć Moet, witam.
Widzą kosę jak coś twoją.
Wytypało mnie.
Nie, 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 na radarze tylko widać chyba.
Co ja mam zrobić, kurwa? Gdzie mam uciec?
Nie, właśnie Boski teraz będzie dobrze grał, cześć Sandy, bo to tak działa.
Skocz sobie na to i zeskocz mu na banie.
Ej, no kurwa.
Cześć Bosu.
Ja pierdolę.
Co mam kurwa zrobić?
A
<laughs> Zamiana miejscami
O, ma zamrażarski decoy.
Zamiana miejscami, dawaj, dawaj wróg gdzieś,
112 sekund.
Kałach leży.
dawaj wróg gdzieś.
Kurwa, na respie jestem.
Jeszcze, a nie, to ja to jest.
Aha, <laughs> sorry.
<laughs> Nam idzie, nam idzie, nam idzie. Ja broni nie mam w ogóle.
To masz ode mnie.
Tak, bo nie, na niewidzialny masz tylko kosę.
Ej, to ja! <laughs>
Ale się tak samo.
Przepraszam.
<laughs> Spoko.
Na midzie.
Co ja zrobiłam? Dlaczego tak mi cię pokazywało?
Na respie, na respie.
Ała!
Faraon jest od A do naszego
Ja.
Taram,
sajta.
Ale mi wyjebał.
taram. Ożywienie po
Ostatnio było tak, że
O!
śmierci, to co, jak zginę, to jeszcze raz żyję?
Zamianę masz, pyka, zamianę.
O, zamiana, zamiana, chodźcie.
ja mam ożywienie po
Chodź tu, chodź tu,
Dawaj, dawaj, wróg.
śmierci.
chodź tu.
No, no, dawaj, dawaj, dawaj.
Ja też mam.
Dawaj, dawaj.
Nie wiem, czy pod B nie wbili już.
Na mi idzie.
Obito, obito, obito nam idzie.
Aj mama, aj mama, aj mama.
Jest cały czas nam idzie.
A nice, zabity.
Leży, leży zajmem.
Nice.
Mam pakę.
Ten to chuj wie.
No idę już, idę. Karlsona tu nie było.
Witam, Boguś.
Dobry nade.
Oj, tu! Dobra, leży.
Na sobie!
Ja pierdolę.
Nice.
Nowy dres.
No i mnie chyba zabił.
To jest.
Mamy pakę? Nie, nie mamy paki, sorry.
Nie, no jest, na środku
Leży.
A.
gdzieś.
Kura. To chuj wie.
U mnie.
Nieuczesana.
Tam idzie, tam idzie.
Chodzę, to jest... A, w drzwiach.
Nice.
Leży.
O, Diables, dawaj, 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 gdzieś wróg.
No recoil. A no recoil co?
Tu?
No, wróg gdzieś stań.
Da, dawaj, dawaj.
I patrzcie w ścianę.
Dobra, daj tu wróg, dobra.
Patrzcie w ścianę. O kurwa.
Ej, mamy pakę!
Pakę mamy, ej.
Jest paka, no wysrał bombę.
Chuj wie, jak się strzela z no recoilem!
Na coś było jeszcze. Leci, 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 na jest gdzieś.
A to ty, a to...
Na A był jeden, ale zginął, bo on miał speedhacka,
Zabiłem,
Nie, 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 jest, skacze
wyleciał.
zabiłem, zabiłem.
tu, skacze tu. Mówię.
Leży.
Ja na B jestem.
Faraon. Jest, jest, jest.
No recoil jak nie biegasz?
Super.
Nice.
Wjechał.
Co jest?
Szybkostrzelność. O
Którego proszę głowę?
O kurwa.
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 To chuj
<laughs> To Negewa
Masz ten.
robota.
jeszcze weź.
Ja mam ogólnie takie gówniane moce.
Nejda weź se.
Ja mam natychmiastowe zabicie po trafieniu.
Tak, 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 nejda, nejda weź sobie, ja ci rzucę, masz.
Drzwi. Paka.
Powie mi ktoś, jak ja mam zabić z tego. Wchodzą pod wenta.
Szuję mi da.
Pakę mam, jak chcesz.
Nie, nie.
Oj ja. Weszli pod B.
Ej, Nawcia, musisz dać szyszkę tam, na środek wyrzucić po prostu nejda gdzieś. Może dostanie ktoś. No, trochę za blisko.
I co, podoba ci się ten tryb? No nie, no to jest tak, żeby sobie zagrać dwie mapki, bo potem to już nudne jest, no.
O, to sorry. Leży.
Nie dostałem jeszcze ani jednej jakiejś takiej fajnej umiejętności,
Ostatni.
Merghani ma chyba szybkostrzelność i ma pompę.
kurwa. Najlepsza to jest szybkość, kurwa, szybkość mi się tak
Już ma karabin.
Tam gdzieś na respie strzela z tego.
podoba.
O, k***a, to ja, sorry.
Skąd się słyszy?
Pa, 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 pa.
Jest na środku.
Nice.
Ja mam wampira, co to robi?
Leczy cię jak
No,
A mida wybieg, mida wybieg.
strzelasz chyba.
leczysz się, no.
Dobra, ja biegnę na full biegu, bo to faraon, on się nie skapczy.
Nie śmiejcie się ze mnie.
Faraon mid, Faraon mid. Nice.
O!
Pod B coś.
Side, kurwa! A, Merghani chciał mnie zabić. Dobra, mid.
Na midzie.
Tam idzie, no.
Na A.
A.
One on A, leży.
Jest dwóch na midzie, no.
Wiem, w B to jeszcze jest.
Po głowie.
To nieuczesana. Nice.
Nie zgiń.
O kurwa, no.
<laughs>
<laughs> To ja mam je ginąć, czy ty masz je ginąć?
Już, już, czysto, czysto, czysto jest.
No już, już, defuj, defuj, defuj.
Nie, miałem wybuch, wiesz?
Aha, ja nie ogarnąłem.
Wybuch miałem po śmierci.
Ja mam model kurczaka.
No to Dawid Jasper Kurczak jesteś.
Biegają po respie.
Jest taka emotka?
Jeszcze, jeszcze. Pa, pa, pa.
O.
Rzeź Z, witamy Elfan.
Byłem na respie.
O, nice.
Nice.
A jak się używa tego dodatkowego skoku? Bo nie czaję, co to jest pan?
E, F. Nie, dwa razy skaczesz po prostu.
Co kurwa dodatkowy? Chuj jest dodatkowy w dupę, widzowie. Jest na BS-ie na.
Nieuczesana ma one shot, one hit, one kill.
Nice.
Ja spację mam odbindowaną przecież, kurwa.
A co ja mam zrobić?
Wszystkie jakieś umiejętności to są na jakieś... To się FM używa, to się kurwa spacją używa. Aha.
Aha.
Ja się pyta, gdzie jestem.
Niezła cheaterka. No lewo słyszysz.
Ty... Ej, a ty co kurwa?
A ja nie słyszałem!
Ją słyszysz, chłopie? Jak chłop ci tupie tutaj z kilometra, to nie słyszysz.
<laughs> No nie słyszałem!
Odrzucenie wroga.
Moduł odrzutowy co 4 sekundy?
Pyka, chodź tu, podsadź mnie tu, pa, chodź tu, tu mnie podsadź. Ja mam odrzucenie, rozpierdalam ich.
Ale mam mnożnik, czekaj. O.
Leży z mida.
Po mnie. Kurwa, co to jest?
W besie, w besie.
W besie, w besie.
Już.
Nice.
Ty na midzie wisisz?
A jest paka tutaj, dobra, plantuję, plantuję,
Nam idzie, nam idzie.
Niewidzialny.
plantuję, plantuję.
Muszę wam pomóc, bo Pewora nie ma.
Dobra, Nawcia, ty masz 400 HP, kurwa. Nie stroluj.
No. Dobra, jeden od shorta.
Rzuca granaty, kurwa.
Albo co to znaczy? Nie wiem, co to jest.
Od CT.
O kurde.
O, CT może być. Ej, tu mi biega
Idzie defować
Kapi w smoku.
coś.
i no nie uciekaj od niego, idzie defować, spal go.
Gdzie bomba?
Nice.
On był niewidzialny, tak? Dobra, <laughs> ja
Tak, ale na mapie
Tarataram.
nie ogarniam.
ci pokazuje pytajnik, gdzie on jest.
No, to widziałam.
Model kurczaka, o!
Spowolnienie po trafieniu.
O, jaki malutki jestem!
To jesteś ty ci.
O kurwa, ty!
Ej, on się zrespił za nami!
Jest nie!
Nareszcie!
Kurwa!
Mini dymacz!
Kukol.
<laughs>
Mikropyk.
<laughs> Ale to wygląda zajebiście.
No i mnie zastrzelił. Nice.
Oj, dziecko, gratuluję.
Aha.
Widzisz, ona jakoś słyszy. A, to ostatni był.
Ajajaj.
Ej, ty dalej jesteś mini dymaczem! A może ci się zmieni teraz.
Ale to nie, to się zrespi chyba, to nie zmieni.
Nie, to supermoc się zmieni, no. O kurwa,
O kurwa.
No Rico!
jesteś.
Ale jesteś wielki!
A ja jak mam teraz? Ogromny jestem?
O kurwa!
O, giga k***s.
Ta.
Kurwa, dajcie mi na górę, dajcie mi na górę!
O!
Olbrzym idzie!
<laughs> Tylko mnie nie zepnij. <laughs> Dwie osoby.
Olbrzym po ciebie idzie!
A, podskoczyłem. Dwóch skróciło mi da.
Aha. Czemu ty tak kielek mnie zabijasz?
Dojebałem. Wchodzisz mi pod celownik.
To ty! To ty nie patrzysz, gdzie strzelasz.
Maina słyszycie?
Wybiega znowu ten! Niewidzialny.
Góra, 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 pomocy!
Niewidzialny biegnie.
Nie widzę, ale to kosą go.
Znajduję go, kurwa.
Ja mam milion HP.
<laughs> Leży.
Nice.
Tak głowa to głowa, no nie.
A odpycha mnie. Ej, ja go też! Oj, spadłem się, odepchnąłem. <laughs>
Idę plantować.
Niestety odrzuca mnie.
Nie żyje.
Ja w ogóle zapomniałem, że mam to odrzucenie, nie?
Jest od mid i... Nie wiem, co to jest. Od tego hangaru.
Chowaj prosi.
On defuje, defuje.
Jeszcze...
Defuję chyba, no.
Nie, nie zdążyłem, kurde.
Ajajaj.
O, dobra. Teraz jadę.
Spowolnienie mam. Lecisz, lecisz.
Na naszym respie, na naszym respie.
Ej, co jest, kurwa?
Jeden na B poszedł, jeden na B poszedł. Dojedź go tam.
Ile ma HP? O, ma milion H... A nie, brak obrażeń w głowę.
Oj.
Oj, dobra, takie coś jest OP na mnie, bo
Gdzie?
Kurwa, widzieli mnie.
Bo
Dwóch
ja nigdy nie
tu, po twojej
na B jest przy bombie.
strzelam po ciele, tylko po głowie.
lewej idzie. To był no nam idzie.
Natek, dzięki za 17, witam. Teleport na resp wroga, jak to użyć?
Ciche kroki.
Czemu?
Jak użyć ten teleport?
No F klikasz i...
F, kliknij, kliknij.
F, F, a masz na wro... Czekaj, gdzie ty jesteś?
On nie, on się sam
Ja na respie u nich, cicho.
Aha.
zrespił u nich. Nie zamiana miejsc.
Wali w plecy, no.
O.
Na dwóch nam idzie, raszuję. Dwóch nam idzie, za nami, plecy, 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 dwóch.
Ty, co jest, kurwa?
Hangar? Czy od B?
Ale ty na A macie.
Nie, poszli na B, teraz będą szli hangar.
Kurwa.
Szło dwóch.
Co tu się dzieje?
Niewidzialny.
Mam biało.
Jeszcze jeden po prawej.
Zabiłam jednego, ale jest jeszcze jeden koło paki.
Wyrzucił mi broń, syn, a to nie uczesana.
Dobra. Jeszcze jeden jest hangar.
A, ja na respie u nich znowu.
Nieuczesana przy hangarze jest.
Tak, ostatni jest hangar, dobra, plantuję.
Plantuj pakę.
No, lecę, lecę, lecę.
Ona obita coś musi być.
Na blisko ciebie, obok ciebie.
Nice.
Dobra.
Super.
Szybko strzelność mam.
O,
Ja spowolniłem po
Nie
to jest
trafieniu.
gram chyba kałachem.
tragedia. To jest tragedia.
Odrzucenie wroga.
O.
Paka? Paka?
Nice.
Plantuję, plantuję.
Ty, i nie mogę się ruszyć teraz.
Ej, mnie zamrozili.
Decoy by zamraża.
Jak? Dzięki to jeszcze raz za
Kurwa, decoy jeb...
Hangar, hangar dwóch.
Kurwa.
Obity ten drugi.
Jeszcze jeden
Siema Barno, witam.
Plecy.
hangar.
Ja stoję w miejscu, mam decoya.
Witam, witam. Daram, dam, dam. Dam. Witam Art B.
Nieuczesana mnie bije na sukę.
Fiso, no, za punkty kanału tak.
No i
Nice.
<laughs>
Oko, pomściłam cię.
Tak?
To i tak wygraliśmy tą rundę, jak wy dwóch macie.
Ty jeszcze mi heada za... Ty, a po cicho, drap.
masz tam pyka.
Ej, jak?
Żółty, żółty leży, no.
Zabiłem.
Nice.
Wampir.
Natychmiastowe,
Ej, ja mam
Wyrzucenie broni po trafieniu.
zajebiście.
Mówią na mnie wampir!
wybuch po śmierci.
Ja mam natychmiastaka. Dzinold Mołotowa. O.
Aj kurwa, flash.
A, flash.
Flesza, miał ten flash jest tak OP.
Ani razu tego jeszcze nie miałem.
Dzinold Mołotowa rzucił na mida i cały czas się w nim obracałem, nie mogłem wyjść.
O, aimbot.
Zabójstwo po oświetleniu.
Przeskoczyło ammo.
O.
Ja fleszuję mida.
Czekajcie, idę na mida jak
Brak obrażeń w głowę.
Oni zawsze mida dojeżdżają.
aimbot.
Ale poczekaj, poczekaj.
Fleszuję mida dwa razy. Teraz.
No. Ja ci rzucam flash.
Też
Trzymaj.
O, jest, leży.
rzucam, też rzucam.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Gdzie? Jeszcze raz fleszuję.
Masz, rzuciłem ci.
Tu masz flash.
Nice.
Ej, to co?
Znaczy, w sensie, gdzie oni są, no?
Jaki las?
Aha, aimbot, ale muszę trafić w model.
No co ty myślałeś?
Tak, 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 no musisz trafić, ale nawet w stopę to head jest, nie?
Tylko no ta, ale nie mam celownika.
Ha!
<laughs>
To było tak losowe. Szybko
Grawitacja.
Ja powiem na spawn.
strzelił.
Wampira mam.
Natychmiastowe zabicie, ale mi daje.
Ja to. <laughs> Jak ja mam kurwa.
Tepło. O, przepraszam.
Ja! <laughs>
Kurwa. Chuj, chuj.
Nam idzie, biega do was. I jeszcze jeden dwóch nam idzie. Siema, Dekiel!
Nice.
Ej, co jest?
Plecy by.
Dobra. I faraon został.
Tepło cię?
Medi bita nowego kręci.
Jest kurczak, kurczak, kurczak.
Gdzie?
Przy wencie.
Bez podchodzi.
No kurwa!
To on jest skórą, uważaj.
Dawaj, dawaj.
O kurwa.
Aha!
Co jest do chuja?
<clears throat> Cześć, Mati.
No nie widziałeś go, bo był kurczakiem za smokiem.
Ale jego strzeliłam.
Dzinold na flesze zabija, uważajcie.
Uważaj, uważaj, bo ma flasha.
O, jakaś różnica się odpaliła.
Uuu, ty chyba miałeś anty-aima w tej rundzie.
<laughs> Tak, taka moc mi się wylosowała, skąd wiedziałeś?
Chujowa, chujowa.
No chujowa moc, nie chciałbym jej mieć.
Na radarze.
No i dwóch mit.
Kiedyś hangar, o.
Dwa naboje.
Aj, aj, aj.
Ty, bo on miał jeszcze ten, bo ja go zabiłem się zaraz pierwszy raz, nie?
To na łysole.
A kasa na start.
O, zamiana miejscami.
Uwolnienie.
Dawać, dawać, dawać.
Dawaj, kosa, kosa, tu wróg.
Wcelujcie się, wcelujcie się. Ej, tu.
No nice.
Git.
Super.
Zajebiście.
Jeszcze jeden.
Cześć Karwakso, witam Wojtek.
Na midzie jeden. A, pakę miałem.
Ja resp.
On?
Na respie zakiel.
Ej, no nie wiem, flash.
A ja na flesza. No, na flesza zabija, skurwysyn. Z respa to chyba rzucał.
Ty dwóch?
Ta. Znaczy, nie wiemy czy tam.
Nice.
I Kaleson zabija na flasha, uważaj.
Ta, no.
Tak.
A
NT.
Ej, ale dziwnie słychać było, kurwa, tak.
ja pierdolę.
To jest las, ale jeszcze nie przegraliśmy.
Aha.
No to jest ostatnia runda, no nie?
Jestem na respie u nich.
Moduł odrzutowy co 400.
Ej.
A, on na respie.
Dwóch zabiłem.
Aha.
2 na 2.
Jest, tam idzie.
Nie wychylaj!
Ej, Nikolas pewnie tak.
Ale obity jest.
On za chyba, co?
No.
Tu, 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 tu.
Ale obity jest jak coś.
A, ja mam ciche kroki.
Ty możesz w ogóle ninja zrobić.
O kur...
<laughs>
Mógłbyś zrobić, jakbyś lefa kupił.
Oj.
Unlucky.